Jak się to zapala?
Zapala się. To mam taki kawałek kropocza, poświecę zapałkami, rzucę na ogień, pali się. Najnowocześniejsza technika.
Ja to przeżywałam razem z dziećmi i z wszystkimi, co byli właśnie na wiertni. Usłyszałam jakiś świst, gwizd, to wszystko. Wystraszyłam się i właśnie Urszula krzyczy, mówi: pani, ubieraj dzieci, uciekamy. Oczywiście mąż zaraz wpadł. Za chwilę patrzę, no żyje oczywiście, nie? To najważniejsze było.
Zdążyliśmy trochę się pozbierać, a dziecko, to jedno dziecko to w ogóle na pół nago. Żeśmy polecieli na szosę, nie? To zatrzymaliśmy samochód i zawieźli nas do hotelu. Oni mogli swoim życiem, nie? Zapłacić za to wszystko.
No ale pracują, chodzą do pracy normalnie na zmiany. No wykonują po prostu taką czarną robotę. Robili przy kopaniu wałów ochronnych i ratownikom pomagali. W tej chwili pomagają eksploatacji. Pracują non-stop. To już jest prawie półtora miesiąca. Już są po prostu ludzie zmęczeni przecież. No i zmęczeni i w tej chwili rozgoryczeni są.
Właśnie ci, co tą ropę odwiercili, nie dostali nic.
No właśnie po prostu w ogóle o nich się nie mówi, bo do tej pory nawet nie wiadomo,